Zagłębie 22 mecze z rzędu bez wygranej i dzisiaj liczą na przełamanie tej fatalnej serii kibice gospodarzy. Mówił o Rodado, że gdy ma sytuację, to jego uderzenia często nie są ładne, ale są skuteczne. Dokładnie to jest najważniejsze w tym wszystkim. Duda w polu karnym, piętą odgrywa do Angela Rodado, jeszcze wraca piłka do Dudy, Rodado, gol! Angel Rodado! 17. bramka w tym sezonie staje się faktem. Ależ to było zagranie Rodado, asystuje Duda, do siatki trafia Hiszpan.
Natomiast tutaj chyba Zagłębie Sosnowiec stanęło w blokach, bo wydaje się, że właśnie był spalony i tego gola.
O, no właśnie pytanie, kto tę piłkę zagrywał jeszcze?
A okej. I czekali na reakcję sędziego piłkarze Zagłębia i skończyło się bardzo skutecznie dla Wisły Kraków.
No chyba Rodado tej piłki dotykał, tak się wydaje i będzie odgwizdany, spalony w tej sytuacji. Ale bramka...
No chyba jednak.
Z tej powtórki wydaje się, że Remi akurat, ale z innej powtórki ja miałem osobiście wrażenie, że dotykał jeszcze tej piłki Rodado.
Tak. Ale z tej perspektywy
Sędziów. No nie chciałbym być w skórze teraz sędziów VAR i sędziego głównego, Marka Saganowskiego. Angel Baena idzie na obieg Jaroch. Jaroch zbiegał na bliższy słupek Rodado, nie zamyka tego Dawid Szot. Zbierają te drugie piłki, mimo wybijania futbolówek przez graczy Zagłębia Sosnowiec Wiślacy. Dośrodkowanie kolejne i znowu Sobczak centymetr od tego, żeby dojść do piłki.
była wpakowana do siatki Zagłębia. Naprawdę Wiślacy mogą się podobać. W moim odczuciu są pazerni na tego gola. Chcą, myślę, nakręcali się w szatni, że chcą.
Jesus Alfaro ma w środku pola Marka Carbo, decyduje się na dośrodkowanie. Zamknięcie akcji przez Angela Baenę, ale piłka trafia tylko w poprzeczkę. No tak.
Zrobiła się sytuacja 3 na 3. Dobrze znalazł tutaj piłkarz Wisły dośrodkowanie na dalszym słupku drugiego skrzydłowego. Niewiele brakowało.
Tak, a teraz Sebastian Bonecki zagrywa przed pole karne, Rozwandowicz z dystansu, gol! Maksymilian Rozwandowicz trafia do siatki po podaniu Sebastiana Boneckiego. Ależ teraz odpalił petardę Rozwandowicz. Trafienie kapitan Zagłębia Sosnowiec. Patrzymy na tego gola i słuchamy kibiców Zagłębia. Kacper Duda był w polu karnym Uryga, jeszcze Rodado. Sobczak na linii bramkowej. Kto to wybił? Nie wiem, ale jest na pewno bohaterem Zagłębia Sosnowiec w tej akcji.
To właśnie on uratował teraz swój zespół.
O, dosłownie sprzed nosa sprzątnął tę piłkę Szymonowi Sobczakowi.
Bardzo blisko tym razem cały czas napastników Wisły, tutaj byli obrońcy.
Teraz ustawiony Carbo przed polem karnym Zagłębia Sosnowiec. Duda pewnie będzie pod tę piłkę dośrodkowywał. Kacper Duda, kolej! Poprzeczka! O i dalej nie ma tego celnego strzału. Wisła Kraków, ależ historia od szczęścia w tej sytuacji, uderzając głową.
Bardzo dobre dośrodkowanie odchodzące tutaj Kacpra Dudy. I tutaj chyba nieczysto Kolej trafił w piłkę, a mimo to i tak był bardzo blisko szczęścia.
Zobaczmy na minę Mateusza Kosa w tej sytuacji. Oj, Rodado. Muszą uważać, żeby nie skontrowali Sosnowiczanie Wiślacy. Baena! I nie ma gola, łapie piłkę Kos. Szczęśliwa, ale skuteczna interwencja.
Nie fart po stronie Wisły Kraków. Dobre takie wstrzelenie w piąty metr Baeny. Piłka odbiła się chyba od jednego z zawodników jeszcze Zagłębia.
William Remi tutaj mógł pokonać własnego bramkarza, ale Janowski, później Artur Derbin, Aleksander Hackiewicz i Marek Saganowski. Kończy się ta pierwsza połowa, proszę Państwa. Zacznie tę drugą połowę Szymon Sobczak już rozbrzmiał gwizdek sędziego Patryka Gryckiewicza. Trzeba wspomnieć o tym, że w pierwszej połowie była nieuznana bramka Angela Rodado na 1-0. Prostopadle świetnie zabrał się z futbolką Alfaro. Sobczak przewraca się w polu karnym. Gwizdek sędziego jeszcze raz milczy. Nie ma oczywiście spalonego, bo na własnej połowie był Kamil Biliński, ale nie dojdzie do piłki z faulu, ale patrzymy na tę sytuację. Też kolejna sytuacja bardzo trudna dla oceny.
O,
Spalonego na pewno nie było. Tutaj również. Oj, był ruch nogi Dominika Jończego.
tak jest. Kolano popracowało w stronę tutaj Sobczaka.
I wykorzystał to Sobczak.
Pytanie, czy to... Tak, to inteligentny piłkarz i dał pretekst sędziemu na pewno. Ale również mental trzymać na dużym, wysokim poziomie.
Oj, teraz świetne podanie do Bilińskiego w pole karne. Biliński! Celny strzał broni Ciczka.
I miejsce na strzał pomimo asysty dwóch środkowych obrońców. To wie, ale chyba nie aż tak, żeby w taki sposób Poliarus odczytał tą sytuację i był w niej skuteczny.
Między... I jeszcze raz faulowany Kacper Duda. Muszą na pewno troszkę spuścić tonu piłkarze Zagłębia Sosnowiec, jeśli chodzi o tę agresję w grze. Poliaros ma, jeśli dobrze pamiętam, żółtą kartkę.
I tutaj naprawdę on, no i ma czerwoną.
Jest czerwona kartka dla piłkarza Zagłębia Sosnowiec, ale historia.
No niestety.
Tym razem do lewej nogi, czym zaskoczył rywala, dośrodkował. Baena. Jaroch, Jaroch prawa noga i Kos spokojnie tę piłkę łapie.
Jeszcze bardziej bocznymi sektorami boiska. Tutaj widzimy, że ten rykoszet mógł zmylić.
Sapała. Może strzał z dystansu Alana Urygi, tak jest, ale zablokowane. Jeszcze Jaroch, pamiętamy jego fantastyczną bramkę w poprzednim sezonie z Bruk-Betem Termaliką.
Żyro. Jest szansa dla Goku. Goku nie ma gola! Jak to zatrzymał Jończy! Niesamowite!
Taka, która da 3 punkty Zagłębiu. Wydaje się, że naprawdę można było lepiej skończyć tą sytuację, myślę o Goku. Ale oczywiście trzeba pochwalić interwencję Dominika. Na pewno mogło się to podobać.
Jaroch. Goguł. Goguł odbija Kos. Jeszcze Goku, ale radzą sobie Sosnowiczanie. Przewrócił się teraz Goguł. Rodado. Rodado, piłka na lewej nodze. Rodado! Nie ma gola! Łapie tę piłkę na linii bramkowej Mateusz Kos.
W miejscu, żeby oddać ten strzał na bramkę.
No i
Widzimy, że nie było to łatwe. Jednego, drugiego, trzeciego próbował ograć. Mati Kos na pewno był zasłonięty, nie była to łatwa interwencja. Ale tak jak mówisz, nie była w tym wszystkim odpowiednia siła i...
Bartosz Jaroch podając bandy reklamowe. Sapała. Goguł. Wszyscy piłkarze Zagłębia we własnym polu karnym. Rodado, gol! Kto jak nie on? Angel Rodado w 90. minucie doprowadza do wyrównania!
Brawo, brawo dla całej Wisły, brawo dla napastnika, ale generalnie widać kolejny raz kolektyw tej drużyny. Wiarę w osiągnięcie właśnie tego, że ten gol padnie.
Znowu trafia do siatki Rodado, on ma najwięcej tych goli w doliczonym czasie albo w 90. minucie, bo aż 4, plus jeszcze gole w dogrywkach. Angel Rodado, no niesamowite! Jakim on jest killerem w polu karnym. Goku. Goku wchodzi w pole karne. Goku przewraca się, karny! Karny dla Wisły Kraków! Ależ radość teraz w szeregach Białej Gwiazdy i też na ławce. Wszyscy wyskoczyli jak jeden mąż z ławki, ciesząc się z tego, że Patryk Gryckiewicz wskazał teraz na 11 metr.
Oczywiście mocno otworzyła i wpadł właśnie, widzimy, na pojedynek 1 na 1 z Remim, który był już mocno zmęczony, który widzieliśmy, że wskazywał, że łapią go kurcze, chyba to też
Naprzeciwko niego Mateusz Kos. Sobczak nie trafia! Nie trafia Szymon Sobczak! Co za historia!
przekombinował Szymon, nie wiadomo dlaczego, to nie jest jego charakterystyka w podejściu do rzutu karnego. Skończyło się najgorzej jak mogło, bo była to wyśmienita sytuacja, żeby prowadzić w tym meczu.
Będzie się śnił ten karny po nocach Szymonowi Sobczakowi, jeśli Wisła tego spotkania nie wygra. Bo jeśli jeszcze Wisła trafi do siatki w tym doliczonym czasie. Wyczyścił sytuację Krzyżanowski. Kończy to spotkanie Patryk Gryckiewicz, Zagłębie, Wisła 1-1. Szymon.